To nie jest padaka, porządna fura, japońska Honda.
No, padaka.
Tornado, tak samo jeździ.
I padaka nie chce odpalić.
Nowy dzień w Peru, nowe przygody, tym razem na motorze.
Średni koszt wypożyczenia takiej Hondy w Cusco to koszt około stu pięćdziesięciu złotych za dzień, nie wliczając w to ochraniaczy. Nam udało się znaleźć za sto złotych z pełnym wyposażeniem, co prawda mocno zużytym, no ale... Święta Dolina Inków położona jest w pobliżu Cusco. My odwiedziliśmy ruiny Pisaq, miasto Urubambę oraz ruiny Ollantaytambo. Moray i Maras z braku czasu nie zdążyliśmy zobaczyć. Na nasz pierwszy postój wybraliśmy małe, malownicze miasteczko Calca, położone u podnóża gór, gdzie zakwaterowaliśmy się u przemiłej rodzinki, u której poczuliśmy się jak w domu. Samo miasteczko bardzo małe, ale ma w sobie coś wyjątkowego.
Nie. <laughs> Ale jestem wesołek, ale jestem wesołek.
How are you?
<laughs> Good, you?
Yes.
Yes, fine?
Yes.
I am fine.
Um, perfect.
I am fine.
Perfect. Princesa.
Hmm.
How is in princess in Spanish?
Princesa.
Princesa.
Princesa! Oh! Yeah, princesa?
Diles, I will miss you.
Princesa and gardener.
Gardner, hola, diles. Hi, diles. Mira, está grabando. Hola, dile.
<laughs> Ah, gardener.
Hi. <laughs> Yeah.
Ay, ay.
Hola.
Hey, mi amiga.
<laughs>
<laughs> Muy bien, bien. <laughs>
Mhm.
Witamy serdecznie w Pisaku.
W Pisaq, a nie w Pisaku.
To jeszcze raz.
<laughs> Dobra, wystarczy.
Dobra, w Pisaq.
<laughs>
No to się odmienia w Pisaku.
A, w Pisaku chyba u ciebie. <laughs>
Pisaq. Inkaskie miasteczko powstało w piętnastym wieku, a sto lat później zniszczone przez Hiszpanów. Kompleks ruin jest bardzo rozległy, zajmuje pięć razy więcej powierzchni niż Machu Picchu. Naukowcy do dziś spierają się o jego funkcję. Jedni twierdzą, że służyło do obrony Świętej Doliny, inni zaś twierdzą, że dzięki ułożeniu tarasów skierowanych w stronę słońca zbiory Inków były tutaj szczególnie obfite i pozwalały wyżywić całą ludność miasteczka.
No i chyba już mamy pojeżdżone. Stanęliśmy na chwilę, wybrać tylko pieniądze z bankomatu. I padaka nie chce odpalić. Po prostu rewelacja. <laughs> Jest tak gorąco, my poubierani w ochraniacze, w kaski.
Nasza fura nie chce odpalić.
<laughs> No, to furę to wiesz gdzie. Ach, cztery minuty nam zostało do naszego e, noclegu i gówno. O Boże.
No naprawiaj.
Nie wiem. Nie chcę kręcić, bo zaraz bateria się rozładuje. Może jak poczekamy chwilę i może trochę ostygnie, to wtedy odpali.
Dobra.
Trzymajcie kciuki.
<laughs>
Teraz jedziemy dalej.
W końcu padaka odpaliła.
To nie jest padaka, porządna fura, japońska Honda.
No, padaka.
Tornado, tak samo jeździ.
No, mnie już dupa od tego kurwa tornada boli.
Fajnie jest, co ty bracie, nie narzekaj. A, czekaj, to tak. W końcu sobie mogę przypomnieć po paru latach, jak to jest sobie motorem pojeździć.
<laughs> Dobra, lecimy.
Kolejne ruiny, które zobaczyliśmy, to ruiny miasta Ollantaytambo, które są ostatnimi na trasie do Machu Picchu. Miasto zbudowane na dwóch wzgórzach, którego zadaniem była ochrona zachodnich krańców Świętej Doliny, a także pełniło rolę religijną, astrologiczną i spichlerza. Żywność przechowywana w wysoko położonych spichlerzach na sąsiedniej górze zabezpieczona była przed powodziami czy grabieżą.
I, powo- Oj. I powoli kończymy naszą e, objazdówkę po Świętej Dolinie Inków. E, ruszamy z ostatniego noclegu do kopalni, no nie kopalni,
No jest, takie tarasy solne.
tarasy solne e, Maras. Jedziemy tam, no i wra- później wracamy już do Cusco i kończymy naszą motocyklową przygodę.
Tu jest tylko z buta, żeby tam dojść. No patrz, tam jest ścieżka. Zgubiliśmy drogę. Betty siedzi zła, bo jedyną pokazuje tutaj do góry. Motorem raczej się tam nie da wjechać. Tak nas poprowadziła nawigacja, to chyba nie pierwszy raz, jak kogoś wprowadziła w błąd. Więc z braku czasu, bo musimy oddać motor, chyba zrezygnujemy z tych solnych tarasów. Chcesz coś dodać, Betty?
Nie.
Nie. No, co chcesz dodać?
Jednak zmieniłam zdanie, że chcę coś dodać. To jest ostatni raz, kiedy wypożyczamy motor.
Nie podobają ci się motorowe podróże, tak?
Nie, bo to jest za stresujące dla mnie. Na każdym, jeszcze po takich jazdach, gdzie masz kurde skarpę nad, yy, nad sobą i, i doły takie, że jeden błąd i lecisz, to dziękuję, do widzenia. Ja już nie będę stresować.
Dziękuję, Dawid. Dobra.
No, jak mi przyjdzie w Wietnamie y, pomysł, żeby wynajmować jakiś motor, to mi przypomnij to. Żadnych motorów nigdy więcej w życiu. Już postanowiłam. Jak
Niestety ze względu na brak czasu i pogubienie drogi nie udało nam się dojechać do celu. Jedynie dronem udało mi się odrobinę uchwycić to miejsce.
Natrafiliśmy na kłopoty w naszej Hondzie. <laughs> Odpadł do zmiany biegów nóżka. Powinno być tu. Było przespawane i odpadło. Hej, przygodo.
Gracias.
Jechaliśmy jakimś cudem do mechanika. Pani nas poprowadziła, tutaj pokazała nam miejsce, także chyba jesteśmy ocaleni.
Chłopaki ogarniają tutaj nasz motor. Będzie spawanko. Już wcześniej było to spawane i puściło.